Hej, z tej strony Czarny, a ja wam opowiem o niebieskim wielorybie. Mam dla was ogólnie tak pierwszą z brzegu na tym odcinku prośbę, że <clears throat> dołączcie do hashtagu nie niebieskiego wieloryba, broń Boże, do hashtagu RóżowaPanda. Jest to hashtag, który zapobiega niebieskiemu wielorybu, wieloro... do hashtagu wielorob... wieloryba. Na czym polega? To dla tych, którzy nie wiedzą, na czym polega niebieski wieloryb, chociaż wiem, że teraz już większość osób raczej wie. Na pewno już większość klas, szkół miała pogadankę z pedagogiem szkolnym lub, lub pedagogzką, coś w tym stylu. Ehm, mianowicie o niebieskim wielorybie. Kurde, jednak ten bałagan widać tak trochę. Stanę tu. <laughs> Tam aż tak nie widać. Coś że nie będzie, no ale dobra. Sorry, ale jeszcze jestem chory. <clears throat> um, tak więc, na czym polega? Gra składa się z pięćdziesięciu zadań. pięćdziesięciu zadań, ogólnie bardziej pięćdziesięciu dni. I polega, nie będę wam mówić, na czym polega, bo się sami, w sumie mogę wam powiedzieć, ale nie będę wam czytać zadań, które do mnie dotarły przez YouTube'a w wiadomości prywatnej. Ktoś, ktoś rozsyła te wiadomości z zadaniami. I mam do was prośbę taką, że jeżeli, drugą oczywiście, jeżeli macie te zadania, bo dostaliście w jakiś sposób na Facebooka czy coś, usuńcie je. To taka prośba ode mnie, mam nadzieję, że oczywiście dacie radę i usuniecie te zadania, do których dotarły. Gra ogólnie powstała na niebie... na... tak, na niebieskim. Na rosyjskim odpowiedniku rosyjskim odpowiedniku naszego Facebooka. I na początku gra miała być failem, fejkiem i jednak ktoś zadbał o to, żeby powstała od nowa. Ktoś nawet skomentował to, że niebieski wieloryb stał się prawdą. Dotarła również do Polski.
Zadań, zadania są, że budzimy się o różnych porach dnia, oglądamy psychiczne filmy, aż po pięćdziesiąty dzień, gdzie prowadzi to do śmierci. Jeżeli oglądaliście film Nerw, gdzie nastolatka, licealistka w wieku siedemnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat podejmuje się zadania Nerw. Ma to działać na takiej samej zasadzie, tylko że bardziej brutalnie. Przez samo okaleczenie, oglądanie właśnie typu takich filmów. I ogólnie w Polsce już ma też swoich, no niestety, ma już swoich, kurczę, słowa mi brakuje. Czekajcie, ma już swoich trupów, że tak powiem. Zginęło już parę osób. Właśnie przez niebieskiego wieloryba. Także zachęcam do różowej pandy, która walczy z niebieskim wielorybem. Nie jest to aż tak popularny hashtag, ale miejmy nadzieję, że uda im się pomóc i właśnie dołączyć do różowego, różowej pandy, a nie do niebieskiego wieloryba, bo jest naprawdę kiepsko, jeżeli nie chcecie umierać. I teraz powiem wam tak, co jest straszne, jeżeli zaczniecie grać w tą grę. Jeżeli stwierdzicie w połowie gry, że wymękacie, jak to było w filmie Nerw, tracicie wszystkie pieniądze? Raczej nie, bo za pieniądze nie gracie, a gracie o życie. Gracie o życie, walcząc własnym życiem. I powiedzmy taka osoba, która hmm, która ma już, powiedzmy stwierdziła, że nie, ona nie da rady i jest wynajęta osoba przez jakąś tam osobę, już nie, nie znam się na tych, tam jak tam jest, ale taka osoba ma za zadanie zabić. Pozbyć się was, żeby was nie było. Także naprawdę nie polecam, bo jest kiepsko, jest kiepsko, jest bardzo kiepsko, żeby, żebym powiedział. Nie mam pojęcia, jakim cudem oni was namierzają, ale tak jak mówię, nie grajcie w tą grę. Są lepsze rzeczy. Nie wiem. Zagrajcie na, na czymś na komputerze jakąś grę. I zapraszam was właśnie do hashtagu RóżowaPanda. Bo naprawdę. Co ja się mogę wypowiedzieć o tym, co jest dla mnie, to jest głupie. Znaczy, co jest dla mnie ta, co to za gra. Dla mnie to jest chore psychicznie, bo tak naprawdę nie ma po co robić takiej gry.
Dwa lata temu, może pamiętacie, e, mi przypomniał ten pedagog szkolny, bo dzisiaj miałem z nim pogadankę, że było modne, tylko to nazwać modne, ale było się, dużo osób się cięło. Teraz jak widać to wraca pod hashtagiem niebieski wieloryb, gdzie jest trudniej i odbieram sobie faktycznie życie, nie tylko podcinamy żyły. Nie możemy pom- mieć pomocy medycznej, w sensie, jeżeli zaczniemy, umie- jeżeli zaczniemy umierać, raczej nie uda nam się wezwać pogotowia. Jeżeli ktoś nas dorwie, wątpię, że to przeżyjemy. Jeżeli skończymy grę. A nie będziemy musieli się zabić. Chyba rozumiecie mnie. Więc hashtag różowa panda. <clears throat> Mam nadzieję, że większość osób, które jest w tej różowej pandzie, wygra i postawi się tej, temu niebieski, niebieskiemu wielorybowi. Niby z pozoru niebieski wieloryb to takie fajne określenie, ale w sensie jako ryba, tak? Ale już jeżeli chodzi o grę, nie za bardzo. Są plotki, że youtuberzy przez nas, przez youtuberów właśnie w Polsce też roz, rozszedł się głos o niebieskim wielorybie. My was tylko przestrzegamy, żebyście tego nie robili. I nie róbcie tego. Jest to naprawdę złe, fatalne wręcz. Wyobrażacie, że wasz kumpel gra w niebieskiego wieloryba i wy po pięćdziesiąt dni później przychodzicie na jego pogrzeb. Bo się zabił, bo skoczył z mostu, bo skoczył z budynku. Co jak co, ale ja bym był winien, że mu nie powiedziałem: przestań. Nie zaczynaj tego. Ratujcie swoich kolegów, a gra jest do dupy, do bani i ma już swoich trupów. Także ja zostawiam wam, zostawiam was z opisem, który dwie, dwa kanały, na których okrutnie słyszałem o tym niebieskim wielorybie, macie w opisie. To jest moje przesłanie. I dziś pojawiły dwa filmy, takie dla was. Bo na weekendzie nic nie mogłem nagrać, ale ja dosłownie ja nie mogę mówić przez weekend, więc no kiepsko, bo miałem ochotę coś nagrać, bo No bo tak. <laughs> Ale no, zobaczę, czy czasem trzech filmów dla was nie nagram. Zobaczymy, jak wyjdę, jak wyjdę z czasem, bo muszę jeszcze dzisiaj coś załatwić. Ale no, mam nadzieję, że dwa filmy też wam wystarczą. Trzy nawet będą. Tak jak mówię. Więc sorry, ale mi coś tam swędzi. Dobra. <laughs> Więc zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli te, jeszcze tego nie robisz, to naprawdę motywuję. Tak samo łapcie motywuję, więc łapcie w górę za ten film. I trzymajcie się do kolejnych filmów. Może dwóch dzisiaj, albo trzech. Zobaczymy. Także łapcie w górę. Widzimy się w kolejnych moich filmach. Trzymajcie się i cześć.